Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Citreona C cztery. Silniki benzynowe T H P mogą mieć problemy z zaworem elektromagnetycznym zmiennego ciśnienia w układzie V V T, co oprócz zapalenia się kontrolki awarii silnika powoduje również dławienie się silnika i wolniejsze przyspieszanie. Silniki benzynowe również mają problemy z cewkami zapłonowymi, co objawia się tak zwana pracą silnika na mniejszej liczbie cylindrów, nierównomierną pracą, utrudnionym ruchem i tym podobne. Zapobiegawczym zapobieganiem problemom z cewkami zapłonowymi jest wcześniejsza wymiana świecy zapłonowej. Zaleca się wymianę świec zapłonowych nie później niż po pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, w przypadku pojazdów z częstszymi podróżami na krótszych dystansach po trzydzieści tysięcy kilometrów. Czasami migające kontrolki w silnikach benzynowych informują również o błędzie sondy lambda, ryzyko jest większe, jeśli pojazd jest użytkowany na krótszych dystansach. Pojazdy wyprodukowane w dwa tysiące dziesiątym roku mają problemy z jednostką B P G A. Powoduje ona wyświetlanie komunikatów o błędach na desce rozdzielczej, ale może również uniemożliwić uruchomienie elektrycznego hamulca postojowego lub uniemożliwić jazdę pojazdom, które go mają. Co może uniemożliwić prowadzenie samochodu. Wymiana rozwiązuje problem. W przypadku silników benzynowych może wystąpić niewyjaśniona utrata płynu chłodzącego. W każdym przypadku sprawdź silnik pod kątem wycieków płynu chłodzącego i sprawdź pompę wodną. Kod silnik diesla drugie zero H D I, problemy z wtryskiwaczami. Czyszczenie może złagodzić problemy, ale prędzej czy później konieczna jest wymiana wtryskiwaczy. Typowe problemy z funkcją interfejsu multimedialnego z jednostką G P S. Problem jest przedstawiony jako czarny ekran i brak możliwości zarządzania. Jeśli przeprogramowanie jest nieefektywne, konieczna jest wymiana urządzenia. To tak, jakby pod panelem drzwi i pod panelem sterowania znajdowały się świerszcze. Niektórzy właściciele zgłaszają hałas wydobywający się z tylnych amortyzatorów. W niektórych modelach konieczne okazało się wyważenie kół ze względu na drgania kół napędowych. W przypadku pojazdów wyprodukowanych do końca dwa tysiące jedenastego roku na masce pojawiają się uszkodzenia i łuszczenie się farby. Problem wynika ze złego przygotowania podstawy maski, która w tym aucie jest aluminiowa. Piąte drzwi. W pierwszych modelach klapa bagażnika była trudna do zamknięcia, trzeba było mocno uderzać. Następnie trzeba wyregulować zamek, ale nawet po tym drzwi trzeba zamknąć mocniej.